Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Chris, a w dzisiejszym materiale przyjrzymy się mojemu subiektwnemu zestawieniu 10 najlepszych postaci do low elo, podzielonych na 5 pozycji, zaczynając od topa i kończąc na supporcie. Standardowo, jeżeli znasz inne postacie, które mogłyby pasować na tą listę, napisz o tym w komentarzu, a my ruszamy z zestawieniem. Więc zaczynając od topa, na pierwszym miejscu jest Jax. Jax jest świetnym split pusherem, znakomicie radzi sobie w walkach 1 na 1, ale i w walkach drużynowych jego Counter-Strike wraz z Q mogą okazać się świetnym narzędziem do zainicjowania walki, a w przypadku lepszej pozycji do wyłapania przeciwnego carry. Naszym drugim toplanerem będzie Camille. Analogicznie do wyżej wymienionego Jaxa jest świetnym split pusherem, co w moim mniemaniu w niskim elo może być cenniejsze od teamfightowego potencjału, który swoją drogą Camille też ma nie najmniejszy. Świetnie nadaje się do wyłapywania odosobnionych celów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Camille w walce drużynowej wskoczyła z ultimatem na przeciwnego carry, który w większości przypadków nie będzie mógł wygrać takiej bitwy. Przechodzimy na rolę junglera, tutaj wita nas Nunu. Nunu może być świetnym wyborem dla junglerów w niskich dywizjach ze względu na swój potencjał do bardzo wczesnych i bardzo skutecznych ganków, które mogą bardzo uprzykrzyć grę przeciwnym lanerom, którzy będąc mocno do tyłu raczej nie będą potrafili już wrócić do rozgrywki. W późnych fazach meczu Nunu nie spisuje już się tak wybitnie, ale ta możliwość wczesnego przyspieszenia rozgrywki dla przeciwników często będzie kończyła się stompem. Naszym kolejnym junglerem będzie Vi. To postać, która dobrze radzi sobie szczególnie w early i mid game'ie, gdzie Vi może często i w bardzo prosty sposób gankować za sprawą swojego ultimate'a. Jest bardzo silna w walkach 1 na 1, dostarcza sporą dawkę CC i dobrze radzi sobie z obiektywami na mapie. I przechodzimy na środkową aleję, tutaj mamy Anivię. To postać, która przez ostatnie lata na środkowej alei nie pojawiała się zbyt często, szczególnie w niskich dywizjach, które są zdominowane przez nieadekwatnie trudne herosy do umiejętności gracza. I to właśnie dlatego gracze rzadko zdają sobie sprawę z potencjału tej postaci. Anivia jest świetnym kontrolnym magiem, jej główną rolą jest wyłapywanie pojedynczych celów, robienie dużego zamieszania w teamfightie za sprawą swojej ściany i erki, do tego cały czas jesteśmy ubezpieczani przez naszą pasywną umiejętność, która w razie ataku np. przeciwnego asasyna zadziała podobnie jak Guardian Angel. A skoro w temacie asasynów jesteśmy, to naszym kolejnym midlanerem jest Fizz. To wybór dla osób szukających nieco agresywniejszego playstylu niż dość kontrolna Anivia. Świetnie radzi sobie przeciwko kruchym celom, w fazie liniowej Fizz w prosty sposób może dobijać miniony za sprawą swojego resetującego się W, a w walkach drużynowych za sprawą właściwości swojego E i Zoni jest praktycznie nieuchwytny, a wprawiony gracz Fizza z łatwością znajdzie drogę do unieszkodliwienia carry przeciwników. Przechodzimy na rolę strzelca, tutaj na pierwszym miejscu jest Jhin. To postać z wysokim zasięgiem umiejętności, kajtowanie tą postacią jest ułatwione za sprawą dodatkowego movement speedu, do tego Jhin świetnie sprawdza się w wyłapywaniu przeciwników, a jego ultimate otwiera drogę do kreowania zagrań, jak i kontynuowania walki z bezpiecznej odległości. Naszym kolejnym AD carry będzie Miss Fortune. To bardzo intuicyjny AD carry, w odróżnieniu od innych nie opiera się on aż tak bardzo na umiejętnościach mechanicznych, a raczej na dobrym wypozycjonowaniu się i użyciu ultimate'a w taki sposób, żeby zmaksymalizować zadawane obrażenia. I w tym momencie przechodzimy na rolę supporta, na którym wita nas Alistar. To świetna engage'ująca postać, która jednak wymaga troszeczkę ogrania i wyczucia jego combo, jednak dobry gracz Alistara może szukać zagrań na całej mapie, zarówno dobrze sprawdzi się broniąc swojego carry, jak i engage'ując walki. Jest również nieoceniony przez swoją wzmocnioną wytrzymałość z ultimate'a podczas turret dive'ów.
I nasz kolejny support i tutaj zaskoczenie, nie Leona, nie Nautilus, a Rell, czyli dość świeża postać, poniekąd spełnia podobną rolę co Alistar, ale jej skillset może być prostszy w opanowaniu. Rell posiada właściwie wszystkie umiejętności, jakie powinien mieć support, ale przede wszystkim naprawdę ogromne ilości crowd control, które w połączeniu z ultimatem na przykład Miss Fortune mogą być śmiertelnie niebezpieczne dla przeciwników. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętaj, żeby ocenić ten film, możesz też zasubskrybować ten kanał, jeżeli treści na nim zawarte przypadły Ci do gustu, z góry dzięki, a ja już się z wami żegnam i do usłyszenia, hej!